Dzień dobry, dzisiaj mam tutaj taką Mustanga i taką usterkę, że przy mocnym ruszaniu coś uderza mocno w podłogę, coś się tucze definitywnie pod autem. Już wiemy, co to jest. Jest to podpora wału. Pokażę Wam później, jak się to tucze. Jest to auto mojego kolegi Rafała. Niestety auto z osiemnastego roku z małym przebiegiem czterdzieści tysięcy też potrafi zrobić nam psikusa. A pokażę Wam, dlaczego nam robi psikusa. Zaraz podniesiemy na podnośnik. Pokażę Wam, co się tucze, jak to wymienić. Na szczęście da się to naprawić. A jest to podpora wału, niewymienna. Nowy wał do tego auta pięć tysięcy złotych, siedemset złotych, pięć tysięcy siedemset złotych. Niestety podpora wału jest niewymienna, ale znaleźliśmy na to sposób. I zaraz Wam pokażemy, jak to naprawić samemu na aucie bez wyciągania wału, bo tak się da. Teraz zapraszam, żebyście zobaczyli, co się tucze i jak to słychać w aucie. Przepraszam, dostałem ochrzan. Auto jest z dziewiętnastego roku, wersja europejska. Będę to powtarzał za każdym razem, bo dostałem zarąbisty ochrzan. Ok, pokażę Wam, co się tu psuje. Może teraz będzie lepiej słychać. Przyłożę tutaj do podłogi. O, daj. Daj jeszcze raz. A. Teraz robimy launch control, żebyście zobaczyli, jak wał bije w podłogę. Usłyszeli. O. Dobra. Ok, mamy auto na podnośniku, pamiętaj, daj suba. I co się tu dzieje? To się dzieje, to jest wada fabrycznych Mustangów. Jest fabryczny wydech. Nie przez to, że nie ma tutaj X-Pipe'a ani e, H-Pipe'a. Ten piec rozpuszcza u góry podporę wału, tą, która jest niewymienna. Tutaj Wam się postaram nagrać, jak kolega ruszy wałem. E, Rafał, możesz tam machnąć wałem? A złapać za wał i ruszyć górę-dół, żeby pokazać, jak podpora, e, jak podpora chodzi. I przez to, że ten wał tak chodzi, tak jak teraz, jest duży moment obrotowy na silniku, wał krzywi do góry i wał uderza w podłogę silnika. Niestety te odgłosy, co słyszeliście wcześniej, to jest to. Podpora wału jest za miękka do tak mocnego silnika, to jest pięć zero. Eee, podpora wału jest niewymienna, tak mówiłem wcześniej, ale znaleźliśmy na to sposób. Zaraz Wam pokażemy, jak to wymienić, jak sobie naprawić wał na samochodzie bez wyciągania wału i wymienić sobie przy tym podporę. Tu mamy sposób na naprawę podpory wału, mianowicie Od firmy Cardanik, wały napędowe. Tu macie namiary. Kupiliśmy rozkręcalną na pół sztywniejszą podporę wału. To jest fajna rzecz, jak ściągacie sobie limiter, żeby latać powyżej trzystu na godzinę, usztywniacie wał i to naprawdę mega usztywniacie wał na tej podporze. Ona jest tu rozkręcalna i zastępuje tamtą podporę, która jest niewymienna. Nawet ma tu śrubki, żeby, żeby sobie przekręcić z tamtego wału to, co ma odbierać ciepło, żeby się nie przegrzewało. Dobra, bierzemy się za demontaż całego wydechu, bo inaczej tego nie, nie zrobimy. Musimy zdemontować cały wydech, żeby dostać się tutaj do wału napędowego. Ok, tu sobie poznaczyliśmy markerem. Popuszczamy to obejmy. Idziemy na koniec wydechu. Tutaj odkręcamy tą śrubkę, tą śrubkę. Tu odpinamy aktywny wydech, te kostki, te wszystkie kable. Tutaj od podłużnicy, tutaj jedną śrubkę, tutaj drugą. Tutaj tak samo. I jedna osoba trzyma tutaj wydech z tej strony, druga ten. Ściągacie go normalnie ładnie z tego i wyciągamy wydech, żeby się dostać do wału. Zaraz Wam pokażemy, jak wygląda wał. Ok, słuchajcie, o co mi chodziło. Nie musicie ściągać e, z tych wieszaków, tylko tutaj jest taka zapinka ładna, tu jedna, tu druga, trzecia, czwarta, po prostu tu chłopaki widzę walczą z wałem. Tu jest zapinka, tu zapinka, tu zapinka, po prostu tak się ściąga wał. Uderzało w podłogę, pokaż Rafał. Mimo tego, że nie jest podpora pęknięta, rozerwana, po prostu jest za miękka do tego samochodu. Kiedyś próbowaliśmy to naprawić, daliśmy tam po pięć podkładek, żeby opuścić troszkę wał niżej. Niestety to nic nie dało, bije po prostu tu po tym, a wcześniej biło tam. O, zobaczcie, jak jest tu wyrwany kawałek tego złotka, przez to, że tą częścią wał uderzał w podłogę silnika. Ok, odkręcamy, odkręcamy, popuszczamy delikatnie wał, on nam opadnie na tą ten, musimy wyciąć tą podporę. Ok, tutaj rozwiercamy nity. Ok, tą blaszkę odzyskujemy. Ona ma chronić przed tym wydechem, taka blaszka ma chronić przed tym wydechem, żeby nie rozpuszczało u góry tutaj, żeby nie nadpuszczało temperatura, żeby nie zmiękczała tej podpory wału, wału, ale niestety nie udało się to w założeniu Fordowi. Teraz musimy tu odkręcić jedną śrubkę, drugą śrubkę, popuścić wał, zacząć z tym, z tym walczyć. I teraz ten, co się uleczył, urodził się z silnikiem końcową w rękach. Rozcinamy starą podporę, będziemy ją wyciągać. Nie przetnij za bardzo. Ścięliśmy po tej stronie, po tamtej. Rafał, ściągnij. O. To już jedną rzecz mamy zdewastowaną. Tu prawdopodobnie idzie nożyk do tapet i będziemy musieli wyciąć tą gumę tutaj, w tym miejscu.
Słuchajcie, auto ma czterysta pięćdziesiąt koni. Podpora wału w tym aucie to jest jakieś po prostu śmieszne. Zobaczcie, jaka mięciutka. I dziwne, że wał, tu macie miejsce. O, tutaj uderzał tam w podłogę. Zobaczcie, jaka dziura wy, wywalona od wału. Ok, tutaj z chłopakami wycięliśmy tą gumę całą. Tu na teraz będziemy zakładać tą dedykowaną podporę, którą się da wymienić. Jeszcze jak półtora roku temu szukałem podpory wału, nie było, trzeba, musiałem cały wał u siebie w Mustangu kupować. Tutaj się uratujemy w ten sposób. Ok, to jest jedna część podpory, guma, która ma ścisnąć wał. Z dwóch kawałków się składa. Tu się skręca jedno z drugim na wale. Tą blaszkę, co odnitowywaliśmy tam, po prostu musimy tutaj przykręcić. Jest, jest na miejsce. Ona ma niby odbierać ciepło, żeby się nie przegrzewała ta pseudo guma, która się i tak przegrzała i biło w podłogę. Ok, tutaj macie miejsce, tu jest wał. Taką dziurę wybiło tutaj. Teraz będziemy to przykręcać do podłogi samochodu i zanim przykręcimy, smarujemy tak jak były fabryczne śruby też klejem do gwintów, żeby się nie odkręciło od drgań wału. Górną część podpory przykręciliśmy. Tu ma napisane front, czyli front do silnika, tą częścią. Eee, teraz będziemy łapać drugą połowę wału, skręcać jedną, drugą część razem. Ale zanim to skręcimy, te śrubki też, niby w instrukcji nie ma, ale posmarujemy klejem do śrub, żeby się nie odkręciło. Podpora zamontowana. Ta blaszka tutaj, co odnitowywaliśmy, jest przekręcona, żeby odbierała ciepło. Na tamtym podporze się niestety to ciepło nie udało odbierać, rozpuszczało tamtą podporę. I teraz testing, czy wał się w ogóle rusza tutaj na temacie. Dla, dla mnie to jest mega usztywnione. Andrzej, chodź do testów. No, Andrzej, dawaj testy. Zobaczcie, jest mega sztywny.
Aż się auto rusza.
Aż się auto całe na podnośniku rusza, ale wał się w ogóle nie rusza. Jest super. I testing bicia wału. Dawaj, Rafał. Nic się nie dzieje. Ok, teraz te, te testing wnętrza, żebyście usłyszeli różnicę. No, Rafał, daj. Zarąbiście, nic nie słychać. Czyli to nie jest tak, że podpora wału jest niewymienna w Mustangach. Jest wymienna. W opisie mojego filmu będziecie mieli namiary, gdzie co i jak. Jeżeli się podobało, łapkę w górę, daj suba. Dziękuję za oglądanie. Cześć Wam.